Cześć kochani, z przyjemnością witam Was zaraz na początku kwietnia. Jak sami widzicie, przed Wami i przede mną paleta Urban Decay Gwen Stefani, co oznacza, że czas na aktualizację jej zużycia. Ja ją sobie tutaj szybciutko otwieram, a Was w tym czasie zapraszam do polubienia tego filmu, do komentowania go oraz do subskrybowania kanału. Ta paleta otwarta, więc przechodzę do rzeczy. Tadam! Jestem mega zadowolona z tego, co udało mi się w marcu osiągnąć. Jak sami widzicie, pojawiło się jedno całkowite denko, czego się zupełnie nie spodziewałam. Do tego zużycia tych cieni jasnych ładnie się powiększyły, tego użyłam może raz, może nawet nie, więc tutaj nie liczę, ale te cienie są używane codziennie, denko się ładnie powiększa. Tutaj też widzicie, ładnie się odkruszył kawałek, z czego i tak większość zużyłam, więc jest też ubytek. Mam wrażenie, że najwolniej idą mi te dwa cienie i one są niezużywalne. I chociaż ogromnie cieszy mnie to, w jaki sposób ona się zużywa i w jaki sposób jej ubywa, to czasami mam takie wahania na temat tego, czy uda mi się ją zużyć w tym roku. I o ile na przykład jestem pewna, że te trzy cienie na pewno się uda, może ten, tak, te trzy i ten jeden, właściwie nawet te dwa, wzbudzają we mnie spory niepokój. Oczywiście nie będę się poddawać, trzymajcie za mnie kciuki i mam nadzieję, że jednak uda mi się z nią rozstać na koniec roku. I może przejdę do konkretnych opisów. Tego cienia używam codziennie jako eyelinera. Ubytek jest stały, jak widzicie tutaj z tej strony pojawia się dodatkowe wgłębienie, strasznie ciężko to uchwycić, ale coś tutaj się dzieje. Tego cienia użyłam w tym miesiącu może raz i tylko do swatchu, tego nie użyłam wcale. Tego używam codziennie w załamanie, jak widzicie tutaj postępy się dzieją. Mam nadzieję, że wkrótce uda mi się go zużyć. Tego cienia też używam codziennie w zewnętrzny kącik. Mam wrażenie, że jego w ogóle nie ubywa, że on po prostu tutaj się nie skończy nigdy. Ten cień używam też codziennie, wewnętrzny kącik do rozświetlenia. Tego użyłam też może raz do swatchu, może ze dwa, no chyba raz tylko. Ten też używam codziennie pod łuk brwiowy, jak widzicie tutaj powiększa się denko. No i ostatni cień, którego nie używam w ogóle. Na razie czeka na swoją kolej. Jestem zadowolona z postępów i cały czas sobie powtarzam, że 1/3, a nawet więcej palety jest już zużyte, więc nadzieja we mnie nie umiera. Tak jak mówiłam, trzymajcie za mnie kciuki, dajcie znać, czy Wy męczycie się z jakimiś cieniami, czy próbujecie je zużyć. Ja Wam dziękuję za wspólnie spędzone chwile. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!